Jesteś, Szymon, już po rozmowie pomeczowej z zawodnikami, wracasz z szatni. Takie długie życzenia świąteczne, czy jeszcze miałeś coś więcej do powiedzenia?
Jedno życzenia, drugie musiałem porozmawiać tutaj z zawodnikami. Absolutnie nie chodzi o, o jakąś weryfikację na gorąco tego meczu, natomiast musiałem przekaz- przekazać zawodnikom informację, tą również, którą przekazałem w dniu dzisiejszym zarządowi, że w dniu dzisiejszym rezygnuję z prowadzenia pierwszego zespołu. Absolutnie nie było to spowodowane absolutnie dzisiejszym meczem, bo ja już w szatni mówiłem chłopakom w przerwie, że, że, żeby dali z siebie wszystko, że jest to moje ostatnie czterdzieści, czterdzieści pięć minut. Ktoś musi przyjść nowy, spojrzeć na to takim trochę chyba innym okiem, takim spokojniejszym. Ja już może w pewnych rzeczach, w pewnych ustawieniach popadłem w rutynę i, i dlatego, dlatego ta, ta decyzja.
Dojrzewała w tobie ta decyzja, czy, czy jakiś impuls zacząłeś od punkt zwrotny, gdzie, gdzie zacząłeś myśleć o tym?
Nie, nie. Ta decyzja może nie tyle tak szybko, że w dniu dzisiejszym dojrzała i jakby wykwitła, tak? Natomiast ja byłem po rozmowie z zarządem już w styczniu i wówczas, wówczas powiedziałem zarządowi, że, że w czerwcu po zakończeniu ostatniego meczu będę, będę rezygnował ze względów takich osobistych. Moja córka idzie też do pierwszej klasy. Trochę po prostu gdzieś tam to moje życie rodzinne przez to wszystko ucierpiało, tym bardziej biorąc pod uwagę ostatnich dziesięć lat, gdzie naprawdę pracowałem na pełnych obrotach i, i w pracy tutaj zawodowej w szkole i, i gdzieś tam w pracy trenerskiej, bo wcześniej z juniorami, później z seniorami, wszystkie weekendy. Także no muszę, muszę ochłonąć, muszę odpocząć od pewnych rzeczy, aczkolwiek nie rozstaję się z klubem. W dalszym ciągu tutaj będę, w, od września będę chciał podjąć tutaj pracę z najmłodszymi grupami tutaj młodzieżowymi w Wieluniu.
Powiedziałeś, że powiedziałeś zawodnikom przed meczem, że, że po raz ostatni ich prowadzisz. To do, dobrze zrobiłeś? Zauważyłeś, że, że to mogło wpłynąć na, na ich grę, sposób poczynania na boisku?
Nie, nie, nie powiedziałem im przed meczem, tylko powiedziałem w przerwie.
W przerwie.
Powiedziałem w przerwie meczu i to w pewien sposób całkowicie że myślę, że, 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 że w jakiś sposób zmobilizowało zawodników, bo ta druga połowa zgoła odmienna niż ta pierwsza. Pierwsza naprawdę senna, zero zwrotności, zero szybkości, brak takiego może zaangażowania. Druga połowa już naprawdę to ten zespół, który ja znałem do tej pory, pracując z nimi, pełne zaangażowanie, duża zwrotność, zmiana pozycji, dużo ciekawych akcji gdzieś tam kombinacyjnych. Natomiast znowu strzelamy bramkę na dwa jeden, mamy gdzieś tam ten kontakt i za chwilę go tracimy, bo ta niefortunna bramka strzelona od razu na, na trzy jeden znowu podcina nam skrzydła.